Co? Wasz tato? Został w lesie za dworem, powróci dziś wieczorem. Słyszę tętec na moście i kurzy się gościniec. Czy nie jadą tu goście? Jadą, jadą w tę stronę, tu ma na drodze wielki. Rżą, rżą koniki w ostre błyszczą szabelki. Ach, widzę, słyszę trupa. Córko, nie masz zbrodni bez karnych, lecz jeśli szczera skrucha, Zbrodniarzu, panu słucha. Idź za mózg, i pora. Nie lękaj się upiora. Co do tego, jak braci pogodzić, najlepsza będzie droga. Niechaj, że z ranną rosą pójdą i kwiecia zniosą. Niech każdy weźmie kwiecie i wianek tobie splecie. Niechaj do nas żeby poznać i jaki. I pójdzie w kościół Boży i na ołtarzu złoży. Czyli pierwszy weźmiesz wianek. Ten, mód, ten Przed nami wieszcz Adam Mickiewicz, Ballady i Romanse. Chcieliśmy nadać tym utworom nowoczesną wersję i przygotowaliśmy wspólnie z młodzieżą z II Liceum kształcącego program, który myślę, że zachwyci naszą publiczność. Wszystkie sceny zostały urealnione do współczesności, także myślę, że jest to ciekawa propozycja. Na koniec piękny koncert pani Eweliny i Damiana Krawców ze studia muzykomania. Zostawiłeś mnie po Wciąż pamiętam ten przenikliwy wzrok. Zamieniłeś obojętność w wiarę, że tak nie musi być, że być może. you don't.